To jest szarlotka, której nie da się zepsuć. Nie potrzebujesz do niej wagi ani miksera, a smakuje jak niedziela u babci. Do dużej miski wsyp 3 szklanki mąki, dodaj łyżeczkę proszku do pieczenia i szczyptę soli. Dorzuć zimne, pokrojone na drobne kawałki 200 g masła. Palcami rozcieraj całość sprawnie i szybko, tak aby masło roztarło się w mące. Następnie dodaj pół szklanki cukru pudru, 2 żółtka i jedno całe jajko. Całość z grubsza wymieszaj łyżką, możesz też dorzucić łyżeczkę ekstraktu waniliowego bądź cukru waniliowego. Następnie sprawnie zagnieć jednolite ciasto. Gotowe ciasto schłódź w lodówce 30 minut. 1,5 kg jabłek warzonych przed obraniem zetrzyj na grubych oczkach tarki, dodaj 3-4 łyżki cukru, może być brązowy lub biały, 2-3 łyżeczki cynamonu i sok z cytryny. Dorzuć około 2 łyżek masła i całość duś przez 15 minut, aby sok z jabłek odparował. 2/3 schłodzonego ciasta rozwałkuj lub zetrzyj na grubych oczkach tarki. Na starty spód wyłóż jabłka, na wierzch zetrzyj resztę ciasta. Gotowe ciasto wstaw do nagrzanego piekarnika 180 stopni bez termoobiegu lub 165-170 z termoobiegiem i piecz na drugim poziomie od dołu 45 do 50 minut. Po upieczeniu od razu wyjmij szarlotkę z piekarnika i chwilę przestudź. Wierzch posyp cukrem pudrem. Smacznego!